W sto czterdziestym piątym wydaniu programu Miasto Żyje między innymi dwudziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, budowa wiaduktu na Piłsudskiego i nowoczesna mediateka.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zagrała także w Płocku. Na ulicach, w galeriach handlowych i w zoo kwestowało czterystu wolontariuszy, młodsi i starsi, niektórzy w nietypowych strojach, na różne sposoby zachęcali do wrzucania pieniędzy do puszek. Na scenach prezentowali się płoccy artyści. Wśród kwestujących był między innymi prezydent i jego zastępcy. Andrzej Nowakowski poprowadził także jedną z aukcji w Galerii Wisła.
trzydzieści złotych po raz drugi, trzydzieści złotych jeszcze za chwilę będzie, uwaga, trzydzieści złotych po raz trzeci, a więc sprzedane.
Sztab orkiestry tradycyjnie już mieścił się w Młodzieżowym Domu Kultury. To właśnie tutaj docierali wolontariusze z wypełnionymi puszkami i tu trwało liczenie pieniędzy. Kwota rosła z godziny na godzinę. Scena główna stanęła na Starym Rynku. Gwiazdą wieczoru był zespół Lipa Li. A punktualnie o dwudziestej rozbłysło światełko do nieba.
Dziękuję wszystkim, którzy dzisiaj, pomimo tej nie najlepszej pogody, pomimo deszczu, pomimo wiatru, pomimo zimna, kwestowali.
Do tej pory na konto Płockiego Sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy wpłynęło ponad sto osiemdziesiąt jeden tysięcy złotych. Kwota na pewno wzrośnie, bo wiele licytacji nadal trwa. W Płocku powstanie nowoczesna mediateka. Wizualizację budynku, który stanie przy ulicy Miodowej, można oglądać w Książnicy Płockiej. Do konkursu na opracowanie koncepcji architektonicznej zgłosiły się pracownie z całego kraju. Zwyciężyło biuro z Krakowa.
Taka współczesna mediateka, o, to nie jest tylko miejsce, gdzie stoją zakurzone książki w takich szarych papierowych oprawkach, tylko książka jest jednym z elementów. Przede wszystkim ludzie się spotykają.
Zakładany koszt budowy mediateki to dziewięć milionów złotych. W tym roku będą prowadzone prace projektowe, a w następnym rozpocznie się realizacja. Przewidywany termin zakończenia to dwa tysiące szesnasty rok. Prezydent Andrzej Nowakowski podkreślał, że podobnie jak w przypadku wielu innych inwestycji, również na budowę mediateki będzie się starał pozyskać dofinansowanie ze środków zewnętrznych.
Prace przy budowie wiaduktu w Alei Piłsudskiego wkroczyły w kolejny etap. Szczególną ostrożność w tym rejonie muszą zachować kierowcy. Na wysokości przejazdu kolejowego od niedawna ruch odbywa się wyłącznie po jednym pasie w każdym kierunku. Obowiązuje także ograniczenie prędkości do czterdziestu kilometrów na godzinę i zakaz wjazdu samochodów ciężarowych. Nowa organizacja ruchu dotyczy także pieszych. Zlikwidowane zostało tymczasowe przejście przez Aleję Piłsudskiego w pobliżu dawnego Koteksu. W dzisiejszym programie mamy dla Państwa zaproszenia na wyjątkowe wystawy. W Muzeum Żydów Mazowieckich można oglądać zdjęcia ze zbiorów Fundacji Shalom. Kolekcja powstaje od lat. Fotografie nadsyłają rozsiani po całym świecie polscy Żydzi. Wśród eksponatów są fotografie, które przetrwały drugą wojnę światową, ukrywane przez ich właścicieli w obozach koncentracyjnych. Wystawa I ciągle widzę ich twarze była prezentowana w wielu krajach i wszędzie cieszyła się dużą popularnością. W Płockiej Galerii Sztuki goszczą Niezwykle piękni. To tytuł projektu, który Płocki Wolontariat zorganizował wspólnie z Fundacją Panaceum. Na zdjęciach autorstwa Piotra Hejke przedstawione są osoby niepełnosprawne i towarzyszący im wolontariusze. Sesję zdjęciową poprzedziły warsztaty ze stylistką Martą Roman. W ramach projektu powstały też zdjęcia wykonane przez wolontariuszkę Annę Rajewską i fotografa Pawła Chmieleckiego. Można je oglądać w Galerii Kreski. Na piętrze galerii prezentowana jest wystawa Kon-Figuracje, którą tworzą grafiki i rysunki ze zbiorów własnych Płockiej Galerii Sztuki.